Styl Japandi. Kolorystyka. Wnętrza w stylu Japandi opierają się na stonowanych barwach, takich jak biel, beże, szarości i delikatne odcienie drewna. Zapewnia to harmonię i spokój w pomieszczeniu. Meble. Wnętrza Japandi charakteryzują się minimalistycznymi, ale funkcjonalnymi meblami. Wybieramy proste linie, naturalne materiały takie jak drewno i ratan oraz dodajemy kilka japońskich akcentów. Kolejnym istotnym elementem są rośliny. Wprowadzamy do pomieszczenia dużo zieleni, zarówno w formie ścian z roślin, jak i pojedynczych doniczek. Rośliny nie tylko dodadzą uroku, ale także poprawią jakość powietrza w naszym domu. Nie zapomnijmy o oświetleniu. Wnętrza w stylu Japandi często korzystają z naturalnego światła. Dlatego unikajmy ciężkich zasłon czy grubych żaluzji. Zamiast tego możemy wybrać delikatne rolety lub lekkie zasłony, które pozwolą na wpływanie naturalnego światła do naszego wnętrza. Dodatki. Tutaj warto skupić się na prostocie i minimalizmie. Unikamy nadmiaru ozdobników i zamiast tego stawiamy na kilka subtelnych, ale wyrazistych elementów, takich jak minimalistyczne obrazy, japońskie ceramiki czy ręcznie robione dywany. Dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione elementy w tym stylu.